Hola amigos, ¿qué tal? Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku naszej wakacyjnej serii Hiszpański w podróży. Dzisiaj nauczymy się najprzydatniejszych zwrotów, które będziecie mogli wykorzystać, zamawiając jedzenie w restauracji. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedź. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a na tym kanale w każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Jak wspomniałem już w poprzednim odcinku, Hiszpanie są ludźmi, którzy uwielbiają wychodzić z domu, spotykać się ze znajomymi, a robią to w barach, tawernach, ale również w restauracjach. Na dobrą sprawę wielu Hiszpanów jada częściej w restauracjach niż w domu. Przed wyjściem jednak do restauracji, zwłaszcza w weekendy, warto najpierw zarezerwować stolik. A żeby to zrobić, jak zadzwonimy do restauracji, możemy użyć zwrotu me gustaría reservar una mesa. Chciałbym, me gustaría reservar, zarezerwować una mesa, stolik. Me gustaría reservar una mesa. Dzięki takiej rezerwacji, jak przyjdziemy do danej restauracji, możemy na wejściu powiedzieć kelnerowi tengo una reserva para las nueve de la noche, czyli mam rezerwację, tengo una reserva para na las nueve, godzinę dziewiątą, de la noche, w nocy. Tengo una reserva para las nueve de la noche. Gdyby stolik, do którego zaprowadzi nas kelner, nam nie odpowiadał, bo byłby na przykład w środku sali, a my chcielibyśmy stolik przy oknie, wówczas możemy użyć zwrotu prefiero, wolę, aquella mesa, tamten stolik, aquella mesa, cerca, blisko, de la ventana, okna. Prefiero aquella mesa cerca de la ventana. A jak przy naszym stoliku przy oknie usiądziemy, możemy poprosić o menu. Zrobimy to za pomocą zwrotu podemos ver el menú, por favor, czyli podemos ver, czy możemy zobaczyć el menú, menu, por favor. Poprosimy. Podemos ver el menú, por favor. No a jak jesteśmy w Hiszpanii, no to nie może zabraknąć tapas, czyli takich przekąsek, które można spożywać na przykład pijąc piwo albo wino i rozmawiając z drugą osobą. Jeżeli przyszliśmy do restauracji na tapas właśnie, możemy zapytać kelnera, jakie tapas nam sugeruje. Wówczas użyjemy zwrotu ¿qué tapas recomendaría?
Jakie tapas by pan polecał? ¿Qué tapas recomendaría? Jeśli raczej niż na tapas do hiszpańskiej restauracji pójdziemy na taki pełny, sowity posiłek, czasami kilkudaniowy, warto zapytać o el menú del día, czyli menu dnia. El menú del día. To są najczęściej najświeższe potrawy, jakie możemy zamówić w restauracji, zakupione na przykład dzień wcześniej w większej ilości po to, żeby można było je też sprzedawać taniej. I w rezultacie w postaci takiego el menú del día będziemy mieli przystawki, pierwsze danie, drugie danie, bardzo często deser i napój, na przykład wino, piwo i wodę. A ponieważ właśnie el menú del día, jak sama nazwa wskazuje, jest podawany tylko w jeden dzień, zazwyczaj nie jest zapisane w karcie. Dlatego właśnie warto zapytać kelnera ¿Hay menú del día? Czy jest menu dnia? ¿Hay menú del día? Po chwili, którą dostaniemy na wybór potraw, kelner podejdzie do nas i zapyta ¿Están listos para pedir? Czyli ¿están listos? Czy są Państwo gotowi para pedir? Żeby złożyć zamówienie, żeby zamówić. ¿Están listos para pedir? Żeby złożyć zamówienie po hiszpańsku, możemy użyć przeróżnych zwrotów. Możemy wymienić tylko z nazwy potrawy, którą zamawiamy i dodać do tego por favor, czyli poproszę. Na przykład un bistec, por favor, czyli stek poproszę. Un bistec, por favor. Możemy też powiedzieć quiero, czyli chcę. Quiero un bistec. Chcę steka. Quiero un bistec. Chociaż po polsku mówienie do kelnera, że chce steka, mogłoby się wydawać nieco mniej uprzejme, bardziej powiedzielibyśmy chciałbym tego steka, to w Hiszpanii jest to normalny zwrot, którego się używa i który traktowany jest po prostu jako uprzejme zamawianie czegoś. Quiero un bistec. Chcę steka. Oczywiście zawsze warto dodać por favor, poproszę. Quiero un bistec, por favor. Po tym jak zamówimy już jedzenie, kelner zapyta nas, a co chcemy do picia. Zrobi to za pomocą zwrotu y para beber, a do picia, y para beber. O tym, jak zamawiać napoje, mówiłem już w poprzednim odcinku, w którym omawialiśmy sobie, jak składać zamówienia w barze. Niemniej jednak dzisiaj też podam Wam dodatkowe zwroty, które będą na pewno pomocne. Piwo to po hiszpańsku una cerveza. Natomiast duże piwo to una jarra de cerveza, czyli po hiszpańsku dosłownie nie mówi się duże piwo, tylko dosłownie una jarra to jest dzban. Una jarra de cerveza to jest dzban piwa. Jeśli chcemy Zamówić właśnie duże piwo, znowu możemy po prostu powiedzieć una jarra de cerveza, por favor, czyli duże piwo poproszę. Albo możemy powiedzieć quiero, quiero una jarra de cerveza. Chcę duże piwo. Quiero una jarra de cerveza. A po smacznym posiłku czas na deser. I tutaj kelner może nas zapytać que les gustaría de postre, czyli co chcieliby Państwo, que les gustaría, co chcieliby Państwo de postre, na deser. Que les gustaría de postre. A na deser możemy zamówić albo el pastel de manzana, czyli szarlotkę, el pastel de manzana, albo la tarta de queso, czyli sernik, la tarta de queso. A ponieważ Hiszpania jest krajem gorącym i przyda się coś do ochłody, to jedno i drugie ciasto bardzo prawdopodobnie, że podadzą nam con una bola de helado, czyli z gałką loda. Con una bola de helado. Na koniec poprosimy w restauracji o rachunek. Żeby to zrobić, możemy użyć zwrotu puedo pedir la cuenta. Czy mogę poprosić? Puedo. Czy mogę pedir, poprosić la cuenta, rachunek. Puedo pedir la cuenta. Kelner może nas zapytać están pagando juntos, czyli czy płacicie Państwo razem, żeby wiedzieć, czy przynieść jeden rachunek, czy na przykład dwa rachunki dla każdej osoby osobno. Están pagando juntos. Płacicie Państwo razem? A za rachunek możemy zapłacić con tarjeta, czyli kartą, con tarjeta, albo możemy zapłacić en efectivo, czyli gotówką, en efectivo. Na przykład możemy zapytać kelnera puedo pagar en efectivo, czyli czy mogę zapłacić gotówką. Puedo pagar en efectivo. I to już wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Pamiętajcie, że wszystkie te zwroty, których użyłem w dzisiejszym odcinku, w znacznie bardziej rozszerzonej wersji wraz z nagraniami audio możecie znaleźć w naszym kursie Hiszpański w podróży, którego fragment możecie pobrać za darmo na naszej stronie zapytajpoliglotę.pl. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, udostępnij je, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Pomaga nam to rozwijać ten kanał. Jeżeli chcesz dostawać darmowe materiały i lekcje języka, wejdź na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostaw tam swój mail. Dziękuję.
El estómago vacío es un mal consejero, czyli pusty żołądek jest złym doradcą.